Chodź, pomożesz mi. Nagramy? Chodź. Powiedz, przywitaj się z wszystkimi.
A, dziewki.
Co powiesz wszystkim? Gdzie jesteś?
Tam.
Gdzie jesteś?
Tam.
Chcesz iść do góry, tak?
Tam.
Jak masz na imię?
Kapel.
Kacper, tak?
Jedziemy.
Sobie mikrofon wyłączyłem. Jest! I mnie będzie inaczej słychać. Leci samolot, zobaczcie. Uda mi się go uchwycić? Tak, udało się uchwycić samolot. A my z Kacperkiem ruszamy na wycieczkę. Dobra, my sobie to musimy szybko zamocować kamerkę. Muszę sobie dzisiaj zamówić z AliExpress albo z temu to mocowanie magnetyczne, bo jakaś masakra. To co, wbijasz do góry?
Tak.
To chodź. A, i hopa. Wbijasz do góry, czapa? Tylko tam nie wrzucaj nic do środka. Chodź ze mną, idziemy dalej do mamy? Chodź do kulki.
Budzi.
Tam jest kulka, chodź.
Tata, moje tu gdzie?
Chcesz do mnie skoczyć? To chodź na barana. <laughs> Idziesz do kulki? Tu jest kulka, chodź. Tam. No, chodź. I tak, słuchajcie, kolejny mamy dzień. Piękny dzień, w którym nasz Ponczuś biega jak szalony. Chodź tu, mały, siadnij se. Tu se siadnij ze mną. Opa. Co? To dasz mi ten? Do wideo. Chcesz zobaczyć na wideo?
Nie.
Chcesz czy nie?
Nie.
To się popatrz tutaj.
Babci.
Uciekasz już? Kacperek długo nie wytrzyma. Samolot leci. Oj, nie udało się go. Chodź, idziemy zobaczyć.
Chodź, idziemy do mamy. Pomóż mi. I co? Mamy tutaj... Ach, chłopie, bo pójdziesz do środka siedzieć.
Nie ma.
Bo cały czas spadasz na dół. No ceny na tych są drogie, wam powiem.
Nie, tatuś.
Co?
Tatuś sam.
Chcesz iść sam?
Tatuś.
No. Patrz, panowie policjanci tu stoją. Widzisz?
Ojej, tatuś. Tatuś.
Ładny ten.
Kurwa, tatuś.
Co?
Kurwa.
Co jest?
Kurwa.
Góra. Tak.
Ojej.
Stop, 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 stop. Nie biegamy tu. Autobus jedzie pierwszy, stop. Czekaj, teraz jedzie drugi autobus. Musimy czekać, tak? Chodź, gdzie pani? Czekaj, stop, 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 bo tutaj nie widać nic. Chodź. I idziemy tutaj, do mamy. Idziemy na loda?
W tym vlogu nie ma nic dużo. Chcesz panu dać pieniążka? Chcesz panu dać pieniążka? I dać mu rączkę? Chcesz czy nie? Tak? To czekaj, dać ci pieniążka? Dać ci pieniążka czy nie? To chodź tutaj. Chodź, dasz panu pieniążka. Masz tutaj. Kacperek, masz tu. Daj panu pieniążka. Chodź, idziemy, hopie, dalej. Co, ty chcesz gasić? Ale nie wolno tu gasić, bo to jest pani to zapaliła. Chodź, idziemy dalej. Tak to widać. Innsbruck przepiękne miasto. Jakby ktoś chciał zobaczyć piękno tego miasta, zachęcam do oglądania kanału Bogusia w Austrii. Prawdziwy kanał z pięknem tego miasta. Nie tylko miasta, całego Tyrolu. Więc tak to wygląda. Gdzieś nam Kacperek znowu uciekł. Muszę sobie chyba mu dać AirTaga, bo go nie znajdę normalnie. Czekaj, Kacperek, tam ktoś robi zdjęcie. I co mu powiesz? No, zobaczymy, jak wygląda. Wielki. Chłopie, gdzie uciekasz? Tam wchodzi oczywiście. To odcinek jest, słuchajcie, biegania za synkiem. No siema. Tu patrz, helki są, jeszcze gotowe. Trzy panie smażą. A tu mamy gościa z pszczołą. Kacperek, uważaj, bo tutaj dużo ludzi chodzi. Widzisz? Słyszysz, co do ciebie mówię?
W ogóle w tej kamerce mi się kończy mi się ubezpieczenie, co znaczy, że 2 lata temu ją kupiłem, ale mam zamiar przedłużyć. Kacper! Sprzedajemy. Tutaj się sprzedaje jakieś figureczki kolorowe. No wstawaj, idziemy dalej. Kacper! Chodź tam tyłem pójdziemy. Nie, siadnij do wózka jak chcesz. Ja nie biorę teraz.